Witam Państwa serdecznie w maju, po dłuższej przerwie wakacyjnej. Przepraszam, pozwoliłem sobie na taką przerwę, poza tym pozwoliłem sobie na nią po to, żeby troszkę przetestować, czy da się jednak nadal z tą platformą YouTube'a współpracować. Jeśli nie w codziennych, wiecznie demonetyzowanych blogach, to może przynajmniej w takich bardziej na ogólne tematy wypowiedziach, które, <laughs> jak zauważyłem, jak pokazują liczniki, Państwa interesują i przyciągają Państwa uwagę, z czego się cieszę niezmiernie. Ale żeby było po nowemu, to ja się teraz zachowam podobnie jak większość youtuberów, a jak się nie próbowałem zachowywać dotąd. No może nie identycznie jak większość youtuberów, bo nie będzie tutaj pasek przejeżdżał dołem, na którym będzie numer konta albo serwisu patronackiego adres, a ja pierwsze minuty będę poświęcał powtórzeniu za każdym razem tej samej wypowiedzi, że zanim przejdziemy do sprawy, to wspierajcie Państwo swojego ulubionego publicystę, wspierajcie wolne słowo w Polsce, wpłacajcie, tak dalej. Nie, ale coś Państwu chcę pokazać. Chcę Państwu pokazać kubeczek. To jest okładka, kto zna Chama Niezbuntowanego, to poznaje. Pokażę bliżej. Taki ładny kubeczek z cytatem, jednym z cytatów z książki Za dużo honoru, za mało rozumu. Myślę, że to jest miły gadżet, który przynajmniej część z Państwa chciałaby u siebie mieć i on jest do nabycia w sklepiku moim, bo mam taki swój sklepik. Adres do tego sklepiku umieszczam w opisie filmu i już teraz w opisie wszystkich filmów go tam będę umieszczał razem z adresem strony, która jeszcze śpi snem zimowym, ale już zaraz będzie przywracana współczesności, reanimowana i ożywiana. <clears throat> Oprócz takich kubków tam są nieco inne wzory i będą jeszcze bardziej inne wzory, jeżeli przedsięwzięcie się uda. Są magnesiki z różnymi krzepiącymi cytatami, takie na lodówkę. Bardzo fajne, naprawdę serdecznie Państwa zachęcam. Nie użyję tej frazy, że możecie Państwo wspierać swojego ulubionego publicystę, bo szczerze mówiąc wspieracie mnie Państwo zupełnie wystarczająco, choćby tym, że oglądając mnie nie przewijacie, nie przerzucacie tych reklam. Wiem, że one są czasami męczące. No oczywiście jak się wbije taka wielominutowa, to nie będę się gniewał, ale tym już mnie Państwo wspieracie. Natomiast przy użyciu takich kubeczków, naklejek, magnesików, no nie będę ukrywał, może nie najtańszych, no bo dzisiaj mało co się daje tanio wyprodukować, ale macie Państwo dzięki temu unikalną szansę zasponsorować czy współuczestniczyć w zasponsorowaniu studiów przyszłej polskiej noblistce Pierwszej polskiej noblistce w dziedzinie nauk ścisłych, bo Maria Skłodowska, przypomnę, no, Skłodowską jest dla nas, dla całej reszty świata jest Marią Curie i ona Nobla w naukach ścisłych dostała jako Francuska. A Polka jeszcze żadna nie dostała, dopóki, mam nadzieję, nie skończy studiów ta właśnie, o której mówię. Także do sklepiku zapraszam, po kubeczki, po różne inne sprawy. A teraz przechodzę po książki <laughs> oczywiście, proszę Państwa, no przede wszystkim książki. Ja wiem, że Państwo macie wszyscy moje książki w domu, ale przecież trzeba jakoś misję wypełniać, kupować te książki lemingom, rozdawać, wciskać, zmuszać ich, żeby zaczynali myśleć, żeby rozumieli, dlaczego tak bardzo krzyczą im ich lemingowskie media, że broń Boże, Ziemkiewicz nic ani słowa, bo to straszny jakiś faszysta, w ogóle potwór, nie chce słyszeć, nie chce... No, nie będę Państwa uczyć. Mam różne ślady, że taka działalność pedagogiczna jest prowadzona. Te książki właśnie po to na stronie internetowej w sklepiku są, żeby je można było kupować. A teraz przechodzę do w miarę aktualnego tematu, który mam nadzieję, że nawet jeśli znowu film będzie musiał czekać parę dni na weryfikację przez pracowników YouTube'a, czy on się nadaje, to mimo wszystko temat się nie zdezaktualizuje, a mianowicie temat, na którym się szczerze mówiąc staram nie wypowiadać. No, <clears throat> widzieli Państwo tytuł filmu. Wiecie Państwo, że o papieżu Franciszku naprawdę od paru lat się nie odzywam. Może nie wiecie Państwo, dlaczego się nie odzywam. Nie odzywam się dlatego, że nie cierpię ludzi, którzy mówią, a nie mówiłem. A ja naprawdę po każdym kolejnym wyskoku byłego kardynała Bergoglio, obecnie będącego biskupem Rzymu, nie mógłbym powiedzieć niczego innego. A nie mówiłem. To jest, nie mówię, a nie mówiłem, nie mówię nic w ogóle, ale gdzieś tam już przy tej wypowiedzi papieża o szczekaniu natowskiego psa pod drzwiami Rosji, które sprowokowało tego kogoś, bo papież nigdy nie mówi, kto to właściwie kogo napadł i jakie, tylko mówi, że wojna jest zła, duże odkrycie, prawda? Że wszyscy jesteśmy winni tej wojny, więc tacy obywatele z Buczy, którzy tam w tych masowych mogiłach spoczęli, też są w jakiś sposób sami winni swojemu losowi, logicznie to wynika. No i całe zestawy takich mądrości, żeby tylko nie powiedzieć, broń Boże, par excellence, nie powiedzieć, kto kogo napadł, kto jest ofiarą, a kto jest agresorem, bo co? No tutaj papież udzielił przedziwnej wykładni, że <clears throat> on się o głowach państw nie może wypowiadać. Akurat pamiętam, jak się wypowiedział w sprawie o wiele, wiele bardziej błahej, kiedy prezydent Stanów Zjednoczonych ówczesny zapowiedział budowę płotu na granicy z Meksykiem.
No i papież pojechał po nim personalnie, że on nie jest chrześcijaninem, jakby jednoznacznie dał tutaj, wtrącił się w wybory amerykańskie, że nie głosować, bo to jest zło, bo imigrantów trzeba przyjmować, do serca przytulać, obdarzać zasiłkami, a nie płoty stawiać. Tu nie miał, a jak żadnych oporów kardynał były Bergoglio. A jak bomby lecą, jak strzelają w potylicę ludziom ze związanymi rękami, jak bombardują teatry pełne dzieci i tak dalej, no to nie ma papież nic do powiedzenia. Czy nas to dziwi? Czy jest powód, żeby, jak twierdzą niektórzy, weryfikować swoje podejście do wiary katolickiej? Niektórzy to łapki już zacierają tak szczęśliwie. Tam dziennikarz Onetu widziałem, tweetował, jak to fajnie, że teraz wreszcie widzą, Polacy będą się odwracać od papieża. <laughs> O nie, właśnie po to tu Państwu chciałem parę faktów przypomnieć, że mówię, że to nie jest takie proste. My, Polacy, przeszliśmy niezłą szkołę, co zresztą jest fragment takiego większego tematu, którym trzeba by się kiedyś zająć, mianowicie jak Ukraina stała się tym, czym Polska była w wieku XIX. No, jest w nieco lepszej sytuacji, bo jednak ma sojuszników na świecie. My byliśmy sami właściwie przeciwko wszystkim, ale dlatego ta nasza walka była trudniejsza, ale mieliśmy przed sobą także i państwo Watykan i jego głowę państwa, bo chyba tu jest największy problem, że mówiąc o papieżu nie wiemy, o kim my mówimy. O następcy świętego Piotra, czy o prezydencie, no formalnie nie jest prezydentem, tam jest formalnym prezydentem kto inny, ale czy o głowie państwa, państewka, malutkiego państewka, które się nazywa Watykan, ale ma swoją politykę i tę politykę prowadzi i ta polityka bywa obrzydliwa. My mamy takie doświadczenie Grzegorza XVI. Grzegorz XVI, papież, w 1832 roku napisał specjalny list do biskupów polskich. Nie było żadną tajemnicą, że rękopis tego listu konsultował z rosyjskim ambasadorem, księciem Gagarinem. I on tam mu jeszcze parę rzeczy podkreślił, popisał, a list był generalnie, że Polacy małczać, morda w kubeł, siad, nie pyskować władzy, która jest władzą prawnie ustanowionej zwierzchności. I taki prawnie ustanowionej zwierzchności bunt został potępiony bardzo mocno. Stąd scena z papieżem w Kordianie. No tego Kordiana na litość boską to jeszcze ktoś powinien pamiętać. Słowacki, Juliusz. Lektury szkolne. Tak, tam jest scena, gdzie Kordian papieżowi usiłuje ofiarować uświęconą krwią męczenników ziemię polską, a papież jest tam przedstawiony delikatnie mówiąc jak... I nie przez jednego Słowackiego, bo też pewnie chyba nie wszyscy pamiętamy, że Adam Mickiewicz, nasz narodowy wieszcz drugi, a zdaniem niektórych pierwszy, sam Słowacki nawet się zgadzał, że pierwszy, Adam Mickiewicz, nasz narodowy wieszcz, jest na indeksie ksiąg zakazanych watykańskim. Co najmniej dwie jego prelekcje zostały tam umieszczone. Prelekcje, które wygłaszał na Sorbonie francuskiej, bo był taki moment, kiedy miał wykłady z literatury słowiańskiej. Oczywiście Mickiewicz tam plótł o wszystkim, najmniej o literaturze, <laughs> a głównie o polityce. No i to właśnie sprawiło, że go z tej Sorbony wyleli. Ale zanim go wyleli, w tych 9 prelekcjach, a zwłaszcza tych dwóch ostatnich, które trafiły na indeks, no co on powiedział? Ponieważ to jest na indeksie, więc ja jako prawowierny katolik oczywiście nie sięgam, nie czytam tego oryginału. Proszę mi nie wypominać życia prywatnego, jak mówię, że jestem prawowierny katolik, przeciwnie, wiecie Państwo, z tymi przykazaniami jest jak z testem na egzaminie. Jak jedno pytanie zawalisz, to właśnie przy innych musisz się bardziej starać, żeby je zrobić. Więc jako prawowierny katolik oczywiście nie czytałem tych zakazanych mickiewiczowskich herezji, ale one w polonistyce funkcjonują i mogę na przykład przeczytać za pośrednictwem Ignacego Chrzanowskiego. Nie poloniści mogą nie znać tego nazwiska. Ignacy Chrzanowski to jest jeden z najwybitniejszych polskich historyków literatury. W okresie międzywojennym i przed I wojną światową już działał. Zamordowany został przez Niemców właśnie za to, że był jednym z wybitnych polskich naukowców, razem z innymi wybitnymi polskimi naukowcami w czasie II wojny światowej. Ignacy Chrzanowski był działaczem endecji, narodowej demokracji, która się w potocznym stereotypie kojarzy z endeckim, katolickim ciemnogrodem. Znaczy nie się kojarzy, ale celowo jest taka zbitka propagandowa upowszechniana. No więc ten endecki Ignacy Chrzanowski nie miał najmniejszych problemów z cytowaniem Mickiewicza. No, ocencie Państwo sami, co tam Mickiewicz o papieżu miał do napisania. W Rosji prześladują Kościół katolicki. Cytuję za Chrzanowskim. Dlaczego z Watykanu nie pada piorun klątw na cesarza rosyjskiego? Bo się cesarza rosyjskiego Watykan boi. Ale nie tylko cesarza Rosji, boi wszystkich w ogóle panujących. Wywiesiły w XIX wieku narody sztandar wolności i o ten skarb najświętszy wszczęły walkę z panującymi. Po czyjej stronie stanął Kościół? Po stronie koronowanych łbów. To też Kościół zamiast chrześcijańskiej propagandy publicznej woli uprawiać politykę oportunistyczną, woli wchodzić w układy ze złem, zawierać kompromisy z rządami i tym sposobem do szczętu sfałszował ideał Chrystusa. Materialnie rzeczowo ten akt oskarżenia jest od początku do końca słuszny, to już komentarz Ignacego Chrzanowskiego. No bo oczywiście i ta scena w Kordianie, i to, co pisze Mickiewicz o działalności papieży, jest prawdą. Przecież ciągnie dalej Chrzanowski. Zaraz powiem Państwu, skąd ja w ogóle to czytam. Pius VI nazwał Fryderyka II, jednego z największych łotrów, jakich kiedykolwiek oglądało słońce, bohaterem, wzorem dla panujących i zaszczytem wieku.
Leon XIII odznaczył Bismarcka, którego polityka była jedną wielką zbrodnią, jedną wielką negacją nauki chrześcijańskiej. Orderem Chrystusa odznaczył Bismarcka Leon XIII. Co znaczy, że order Chrystusa został dany przez jego namiestnika Antychrystowi. Ładne słowa. Ignacy Chrzanowski, działacz endecki, ale skorośmy wspomnieli o Leonie XIII, to Leon XIII jest też negatywnym bohaterem książki Stanisława Witkiewicza. Stanisława Witkiewicza ojca Stanisława Ignacego Witkiewicza, znanego jako Witkacy. Stanisław Witkiewicz no, raczej nie był tak rąbnięty jak jego syn. Znaczy uchodził za statecznego, bardzo szanowanego obywatela i to bynajmniej, co tutaj zacytuję Państwu, nie zmieniało opinii jego rodaków na jego temat, a poza tym był człowiekiem no, raczej konserwatywnym. Niemniej zakipiał oburzeniem, kiedy doszło do takiego oto wydarzenia, że w rocznicy bitwy pod Wiedniem Jan Matejko, przepraszam, co ja plotę. Oczywiście Jan Matejko, nasz narodowy malarz, postanowił podarować papieżowi Leonowi XIII obraz swój Sobieski pod Wiedniem dla uczczenia tej wielkiej wiktorii wiedeńskiej. Jak zareagował na to Leon XIII? W swojej przemowie, redukując zasługę narodu polskiego, podniósł, że zwycięstwo pod Wiedniem nie było triumfem jednego narodu, lecz całej Rzeszy chrześcijańskiej. I to, co się stało, stało się dzięki Innocentemu XI, za którego głównym wstawieniem się i radą tak znaczne uzyskano zwycięstwo. Pustka, to pisze Stanisław Witkiewicz, pustka i zimna formalność tych słów była konsekwencją polityki papiestwa. Polska, będąca przedmurzem chrześcijaństwa, nie dostawała od tego chrześcijaństwa uosobionego w katolicyzmie nic, oprócz zachęty do walki, do poświęceń, do mordowania innych i oddawania siebie na rzeź. I oprócz błogosławieństw papieskich. No, jak z tymi błogosławieństwami, pamiętając Grzegorza XVI, też było dość słabo. Ja to Państwu cytuję za Mieczysławem Grydzewskim, wspaniałą księgą ksiąg, wydaną niedawno w kraju. Takie grube. Warto, naprawdę. Już ładnych parę lat temu wyszło. Mieczysław Grydzewski Silva Rerum. Mieczysław Grydzewski, właściwe nazwisko Grycendler, wspaniały polski Żyd, redaktor, twórca wiadomości literackich, który potem na obczyźnie do samej śmierci redagował polskie pismo wiadomości. Niestety w pamięci dzisiejszej jest schowany bardzo w cieniu Jerzego Giedroycia, a jest co najmniej równie wielką postacią i równie jego wiadomości zasługują na mniejszą uwagę niż kultura. No ale Giedroyć był bardziej otwarty na rozmaitych, jakby to powiedzieć, umoczonych ludzi w kolaborację i nieciekawych, których uważał, że trzeba orać tym, co jest. Grycendler, Grydzewski był bardziej patriotą nieprzejednanym, starał się nie schodzić ze ścieżki cnoty, w związku z tym no, ukarany został tym, że mniej jest pamiętany. Choć, jako mówię, jego dzieło niemniej na to zasługuje. Na ostatniej stronie swojej gazety, swojego tygodnika miał Grydzewski własną rubrykę, która nazywała się właśnie Silva Rerum. Wszyscy wiedzą doskonale, skąd określenie Silva Rerum, czyli las rzeczy pochodzi, jaka to jest tradycja polskiego piśmiennictwa, no ale na wszelki wypadek przypomnę, że nawiązuje to do takiej zwyczaju polskich dworków wpisywania w księgę przeróżnych, kompletnie nijak się do siebie mających rzeczy, stąd tytuł Las Rzeczy, po prostu dlatego, że się akurat znalazły. No i Grydzewski między innymi, to jest książka wspaniała, do której pewnie wielokrotnie się odwoływał, bo tam się znajdują przeróżne anegdoty, niesamowite, rozmaite ciekawostki dotyczące także czasów współczesnych, a bardzo to jest ważne, bo dzisiaj nikt nie pamięta, jak się zachował rząd brytyjski, jak się zachował rząd amerykański, czy inne rządy zachodnie w roku 49, 52, 57 w konkretnych sprawach. Tutaj jest to przypomniane, ale jest też mnóstwo właśnie <clears throat> polemik, ciekawostek literackich. To akurat zainteresowanie tym tematem papiestwa wynikało z artykułu, który w wiadomościach napisał Zygmunt Nowakowski, czyli Grydzewskiego do druku podawał. Artykuł z 56 roku, Kardynalna sprawa, poświęcony stosunkowi Watykanu i świata katolickiego do męczeństwa Polski w wieku XIX. No, komentarze rozmaite, pisze Grydzewski, że nawet porównywano Nowakowskiego z Goebbelsem. Ale Nowakowski to może nie jest aż tak wielka postać, ale Zygmunt Krasiński, jeszcze jedna rzecz, którą tutaj znalazłem. Zygmunt Krasiński o Piusie IX napisał taki ustęp. Dwie ciężkie pomyłki popełnił Pius IX, a zupełnie sobie odwrotne. 29 kwietnia nie ustąpił głosowi narodu, 16 listopada ustąpił zaś wrzaskowi motłochu. To dotyczy sprawy rewolucji we Włoszech, to że może za długo byłoby tłumaczyć to zamierzchłe sprawy. Kto ciekaw, odsyłam, żeby sobie sprawdził. Ale zachowanie papieża w tej sprawie, no Włochy, kwestionowano tutaj odrębność państwa watykańskiego, no więc głowa państwa musiała kombinować, robić politykę. A jaką politykę? No równie parszywą jak ta, która wiodła do dawania Orderu Chrystusa Bismarckowi, czy do chwalenia Fryderyka II, czy do pisania na zamówienie pod dyktando niemalże, a w każdym razie z wykorzystaniem porad ambasadora rosyjskiego księcia Gagarina, listu przeciwko Polakom, potępiających Polaków za to, że powstanie wzniecili przeciwko prawem ustanowionej zwierzchności, mimo że ta prawem ustanowiona zwierzchność była prawosławna, więc niby polityka Watykanu powinna służyć temu, żeby wspierać katolików przeciwko niej. Ale To się nie zmieniło i znowu polityka Watykanu jest taka, jak jest. Proszę Państwa, Józef Mackiewicz w cieniu Czerwonej Gwiazdy, Watykan w cieniu Czerwonej Gwiazdy, to jest kolejna pozycja obowiązkowa, którą sobie trzeba odświeżyć i przypomnieć teraz, w dobie, kiedy mamy takiego papieża jak papieża, że z jakiegoś powodu kardynałowie stwierdzili, że nie wystarcza nam postępowych burzycieli wewnętrznych kościoła w Europie, to jeszcze trzeba z pampasów argentyńskich jednego sprowadzić. No i sprowadzili. Ta książka Józefa Mackiewicza, musiałbym ją całą właściwie cytować, znowu jest pełna przykładów dramatycznej sprzeczności między powinnościami papieża jako papieża, jako następcy świętego Piotra, a głowy państwa watykańskiego, który prowadzi politykę, a polityka śmierdzi. Każda polityka śmierdzi, tak jak praca w kanałach. Nie ma zmiłuj na to. Jak Bismarck odznaczony orderem Chrystusa przez Leona XIII mówił, prości ludzie tego w ogóle nie powinni widzieć, jak się politykę robi. I nie da się pogodzić jednego z drugim. Ale da się jedno od drugiego oddzielić. Proszę zobaczyć te wszystkie rzeczy, które tu wymieniam. Chrzanowski, rok 1920 wydanie, wcześniej prelekcja, nie przeszkodziło mu to w roli wielkiego, wybitnego intelektualisty związanego z ruchem narodowym. A więc tym, który jasno i wyraźnie mówił, że programem politycznym Polski musi być w pewnym sensie katolicyzm, bo cała Polska tożsamość jest katolicka i to jest nie do oddzielenia. Stanisław Witkiewicz, no, czytałem, Zygmunt Krasiński, Słowacki i Mickiewicz. Wszystkie te postaci nie straciły jakoś wiary przez to. Tu zacieranie łapek przez pana redaktora z Onetu jest daremne, ponieważ Polacy potrafili jednak zdać sobie sprawę z tego, jak różną jest wypowiedź papieża, głowy Watykanu, od papieża następcy świętego Piotra. Papież, następca świętego Piotra, bywa nieomylny. Bywa. To jest dyskurs idiotów, którzy usiłują wmówić sobie samym i ludziom nieposiadającym wiedzy, jakoby katolicy dawali swemu papieżowi jakieś nadprzyrodzone uprawnienia i mówili, że on jest nieomylny, a jak się pomyli przy dodawaniu, to co? Ha, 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 tam pamiętam jakiś głupek poecina z okolic Nagrody Nike taki wiersz pisał, gdzie się właśnie ośmiewał. Otóż papież przy dodawaniu nie jest nieomylny. Przykro to tłumaczyć, ale trzeba. Papież jest nieomylny w takim sensie, w jakim sensie nieomylny jest sędzia Sądu Najwyższego, czy to polskiego, czy amerykańskiego. To znaczy, jeśli zgodnie z procedurą sprawa do niego trafia, to on jest tą ostatnią instancją, jaką rozstrzyga, a rozstrzyga spór dotyczący doktryny wiary, to wtedy jest nieomylny. Jak mówi o polityce, to tak samo jakby mówił o dodawaniu. Może mówić bzdury, że mówi rzeczy podłe, bo tak to w polityce jest. I zakończę Zygmuntem Krasińskim.
Raczej zakończę jednym zdaniem i potem cytatem z Krasińskiego. To jedno zdanie oczywiście od nieocenionego Grydzewskiego pochodzi, którego nota Silva Rerum natchnęła mnie do tego, aby tak, a nie inaczej skomentować skandaliczne słowa papieża Franciszka. Krasiński, czyli ikona polskiego konserwatyzmu, naprawdę. To jest bardziej niż narodowcy jak Chrzanowski. To jest po prostu Krasiński, ojciec, autor Nieboskiej komedii. No. Krasiński był dobrym katolikiem i wiernym synem Kościoła. Ale właśnie dlatego chciał wzmocnienia autorytetu papieża. Chciał ujrzeć w nim ideowego przywódcę świata. Chciał, aby głos jego rozbrzmiewał donośnie w obronie porządku opartego na sprawiedliwości. Czyli, mówiąc słowami dzisiejszego pisarza, chciał, aby papież, cytat, zstąpił ze swych wyżyn i z wyżyn wytrawnego dyplomaty i stanął blisko cierpiącej ludzkości. Gdyby żył dzisiaj Zygmunt Krasiński, to właściwie mógłby powiedzieć tylko jedno, a nie mówiłem. Cały czas jest to aktualne. No ale jak powiedziałem, nie lubimy ludzi, którzy mówią, a nie mówiłem. W związku z czym zakończę na tym. Fajny kubeczek, nie? Naprawdę. Zachęcam. Adres sklepu podany.